Szczęść Boże. Moi drodzy, zapraszam Was na spotkanie ze Słowem Bożym. Dzisiaj mamy w Ewangelii Świętego Jana cud rozmnożenia chleba. I ten cud później staje się dla Jana motywem do tego, aby wyprowadzić mowę eucharystyczną Chrystusa. I to się wpisuje też w tą logikę, o której mówiłem niedawno, logikę mistagogii w tym czasie paschalnym, wprowadzania w tajemnicę życia chrześcijańskiego. A jedną z tajemnic jest Eucharystia i w tych dniach też mamy odkrywać, jak wielkim darem, wielkim skarbem jest Eucharystia, że jest to prawdziwy pokarm, który Jezus daje, Jego ciało. Ale dzisiaj samo wydarzenie rozmnożenia chleba, które nas uczy też logiki Bożej. Bo najpierw Jezus jednego z uczniów, Filipa, wystawia na próbę. Mówi mu, gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? I ewangelista Jan zaznacza, a mówił to wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co ma czynić. Na czym polega ta próba? Właśnie sprawdzić, czy Filip myśli po Bożemu, czy myśli tylko po ludzku. No i niestety chyba Filip nie zdaje do końca tego egzaminu, bo okazuje się, że myśli po ludzku. Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Filip przelicza, czy wystarczy, nie wystarczy. No i chyba też jakaś odzywa się w nim może jakieś skąpstwo, chęć zatrzymania dla siebie, niech sobie sami radzą. To jest jakieś takie ludzkie myślenie. Bo z drugiej strony, i tą Bożą logikę widzimy w, w postawie Andrzeja, brata Szymona Piotra, który przyprowadza chłopca i mówi: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Z jednej strony mamy te dwieście denarów. dwieście denarów to jest już trochę, bo denar, to dowiadujemy się z innych fragmentów biblijnych, jest to zapłata za dzień pracy. A za dzień pracy, za taką zapłatę, no chyba trochę tych bochenków można kupić. Przeliczcie sobie, ile to jest dzisiaj. Z kilkanaście chlebów w takich normalnych warunkach razy dwieście, to jest już kilka tysięcy. A z drugiej strony mamy pięć chlebów i dwie ryby. I tylko właśnie ten chłopiec jest gotowy po prostu dać. Tak mi się wydaje, tak, tak czuję w tej Ewangelii, że ta gotowość, gotowość tego chłopca, by dać, sprawia przestrzeń do tego, żeby Pan Bóg mógł dokonać cudu. Pan Bóg dokonuje cudu tam, gdzie człowiek jest gotowy dać, podzielić się, nawet jakąś niedużą ilością. A zresztą chyba Pan Bóg też lubi takie sytuacje. Właśnie tam, gdzie jest niedużo, mało, zresztą w Biblii bardzo często to widzimy, tam Pan Bóg działa. I to też jest jakieś zaproszenie dla nas dzisiaj, zastanawiając się nad tym, czy ja myślę po ludzku, czy myślę po Bożemu, aby też nauczyć się dzielić w takiej prostocie tym, co posiadam z innymi. Myślę, że to jest też ważny fragment w kontekście obecnej sytuacji, gdzie w związku z pewnymi brakami też i w, w szpitalach, w jakichś różnych instytucjach, nie? Tyle różnych fundacji, tyle organizacji się uruchomiło, żeby się dzielić, żeby organizować zbiórki. Tylko smutne jest w tym wszystkim takie prześcigiwanie się, licytowanie. A myśmy tyle dali, a myśmy sprowadzili samolot, taki samolot, nie? A myśmy zebrali tyle tysięcy, myśmy tutaj dali. Nie wiem, czy to jest logika Boża. Logika Boża daru to jest logika właśnie prostoty, otwartości serca, ale bez liczenia, bez kalkulowania. Filip kalkulował i niestety nie był przestrzenią działania Pana Boga. Chłopiec dał i tam się dokonał cud. Warto o tym dzisiaj pomyśleć i otworzyć swoje serce. Życzę Wam dobrego dnia. Szczęść Boże.